Cześć, witam Was ponownie, witam Was bardzo serdecznie. Wracam po 3 tygodniach z materiałem, który obiecałam, że zrobię. Od 3 tygodni testuję procesor najnowszy i najwydajniejszy na rynku do gier Ryzen 9800X3D, który dostałam na samą premierę. I ten procesor, zresztą widzieliście vloga na moim kanale 3 tygodnie temu. Tego samego dnia zamontowałam ten procesor na nowej płycie głównej z nowymi ramami i testuję właśnie ten procek od ponad 3 tygodni, więc powiem moje spostrzeżenia i czy warto w ogóle go kupić. W tym vlogu, który dodałam 3 tygodnie temu, też mówiłam o tym, pokazywałam tam właściwie mój poprzedni komputer, czyli Ryzen 5800X3D i właśnie przesiadka na ten nowy procek. I w tym materiale chcę się skupić, czy warto przesiąść się z tamtego procesora Ryzen 5800X3D, czyli najwydajniejszego procesora do gier jeszcze pod socketem M4 z ramami DDR4, na najnowszą platformę M5, gdzie są ramy już DDR5 i ten najnowszy procesor Ryzen 9800X3D. Czy po prostu warto wydać te kilka tysięcy złotych na tą przesiadkę? Ponieważ tutaj musimy wydać oczywiście już na nową płytę główną ponad 1000 złotych. Ten procesor kosztuje już prawie 3000 złotych, więc już mamy 4000 złotych. No i jeszcze ramy też DDR5 trzeba kupić i taki koszt jest około 400-500 złotych. No to już mamy właśnie koszt duży, czyli ponad 4000 złotych. Jeszcze kilka słów odnośnie ramów, ponieważ te ramy DDR5, jak chcecie kupić pod ten nowy procesor 9800X3D, to warto kupić od razu z miejsca ramy 6000 MHz CL30 Expo, żeby nie było żadnych problemów. Takie ramy chociażby możecie kupić od Kingstona i nie ma żadnego problemu, odpalacie profil Expo i wszystko działa stabilnie i na niskich opóźnieniach. Natomiast w moim przypadku było nieco inaczej, trudniej, dlatego że pokazywałam Wam w tym vlogu, który nagrywałam do tego procesora, że ja ramy już miałam DDR5, które miały rok czasu, leżały w szafce i ramy były typowo pod Intela. Tam jest tylko profil XMP, nie ma Expo. Ramy z zbyt wysokim taktowaniem, 7000 MHz, CL32. No i takie ramy oczywiście ruszą z profilu XMP na platformie AMD, czyli mamy profil pod Intele, ale mimo wszystko będą one działały właśnie na płycie od AMD stabilnie. Natomiast wydajność nie jest idealna. Dużo lepiej wypada to mimo wszystko, kiedy kupicie sobie po prostu ramy z profilem Expo z niskimi timingami. Te moje kości, które mam, też niezbyt nadają się do odchudzania timingów. CL na przykład 28 już nie działa w ogóle. Natomiast stabilnie udało się te timingi jakoś tam wyrównać, właśnie z kontrolerem pamięci 1 do 1. I mimo wszystko te wyniki nie są znacznie lepsze od tych na profilu XMP 7200 MHz CL32, gdzie jest ten gdzie ten kontroler pamięci działa w trybie 2 do 1. Więc mimo wszystko zostawiłam ten profil XMP, gdzie działało to też stabilnie, bez żadnych problemów, a jednak tutaj na przykład wyniki były praktycznie takie same jak właśnie w przypadku profilu tych timingów odchudzonych. Zostawiamy na ten moment temat ramów i przechodzę do tematyki już typowo procesora. Ryzen 9800X3D ma kilka ustawień w BIOSie, w UEFI, które należy wykonać, a właściwie powinno się wykonać, ponieważ możemy obniżyć temperaturę i zwiększyć odrobinę taktowanie. Nie przekłada się to jakoś dużo więcej na wydajność tego procesora, ale to jest na tyle stabilne i łatwe ustawienia w BIOSie, że raczej każdy je wykonuje. Tutaj zrobiłam klasyczne ustawienia lekko zwiększające taktowanie procesora do 5,36 GHz, które było w pełni stabilne. No i to wszystko dzięki ustawieniom w BIOSie plus 200 MHz, Scalar X1 i minus 20 Curve Optimizer dla wszystkich rdzeni. Udało się wtedy uzyskać najlepsze wyniki, w których nie było już żadnych problemów stabilnościowych i wszystkie benchmarki, jakie wykonywałam, przechodziły stabilnie wraz z różnymi testowanymi grami. Między automatycznymi ustawieniami tego procesora w BIOSie, a tymi, które właśnie teraz powiedziałam, po przestawieniu tych ustawień też są niższe temperatury podczas grania, ponieważ w tym momencie mam tylko zaledwie podczas gier 63 stopnie na procesorze, a wcześniej było mniej więcej 75 stopni, a nawet momentami dochodziło do 81 stopni. Mimo tego, że mam właśnie chłodzenie wodne 360 mm od Cooler Mastera, które widzieliście wtedy, pokazywałam we vlogu. I teraz pojawia się pytanie, czy widzę różnicę między Ryzenem 5800X3D, poprzednie jeszcze dwie generacje na M4, na DDR4 ramach, a między nowym procesorem 9800X3D z ramami DDR5. Czy widzę różnicę? Biorąc pod uwagę, że cały czas taka sama jest karta graficzna, czyli cały czas korzystam z Radeona RX 6950 XT. Jeśli ktoś nie wie, jakiej wydajności jest ta karta, no to jest to odpowiednik RTX 3080 od Nvidia. I odpowiadając na to pytanie, czy widzę znaczną różnicę, czy widzę jakąkolwiek różnicę, odpowiadam, że nie. A wszystko dlatego, że gram na rozdzielczości 2560 na 1440, czyli rozdzielczości, na którą mimo wszystko gra na ten moment najwięcej graczy. Jeśli macie więc procesor Ryzen 5800X3D i planujecie przesiadkę na ten procesor, to zastanówcie się dwa razy, zanim to zrobicie, dlatego że we wszystkich testowanych grach, nawet na porównaniach benchmarków na YouTubie, w których gry ja osobiście nie gram, patrząc nawet na te porównania, nie ma praktycznie żadnej różnicy wydajności. Więc taka przesiadka uważam, że nie ma sensu, dlatego że tak jak mówię, tutaj musicie wydać na start, przechodząc z tego procesora na nową platformę, zostawiając dyski, zostawiając zasilacz, zostawiając kartę graficzną, obudowę też i to same chłodzenie, to nadal jest wydatek rzędu 4500 już na start. I jeśli gracie na tej rozdzielczości 1440p lub nawet wyższej 4K, gdzie tym bardziej wtedy wymiana nie ma żadnego sensu, To lepiej już wtedy wymienić, uważam, na lepszą kartę graficzną, niż przechodzić na platformę z tym procesorem. Nie ma to żadnego sensu. Pamiętajcie, że im wyższa rozdzielczość monitora, tym procesor gra mniejszą rolę i po prostu nie zauważycie różnicy wydajności po przesiadce. Dlaczego więc ten procesor jest określany tak wydajnym procesorem? Bo jest na rynku i po prostu jest najmocniejszym procesorem, który możecie kupić w tym momencie w ogóle do gier. A to dlatego, że faktycznie on robi robotę, jeśli gracie w rozdzielczości Full HD. A czy gracie w tej rozdzielczości? No właśnie, jaki macie monitor? Na jakiej rozdzielczości gracie? Jeśli macie monitor jeszcze Full HD, to ten procesor będzie robił robotę ogromną, ponieważ różnica wtedy wydajności z poprzednich procesorów, a nawet z Ryzena 5800X3D jest już spora. We vlogu mówiłam, że nie będę skupiała się na wszystkich innych grach, testowaniu, porównywaniu, dlatego że takie filmy już widzieliście zapewne na wielu innych kanałach zagranicznych, polskich, gdzie te osoby, youtuberzy po prostu dodawali porównania szczegółowe podczas premiery, więc takie materiały już na pewno widzieliście, jak interesujecie się tym prockiem. Natomiast ja chcę powiedzieć takie moje prywatne spostrzeżenia, czy warto, czy nie, porównania w benchmarkach, a jak to wygląda w rzeczywistości w grach i na jakiej rozdzielczości, czy w ogóle warto. Więc ja tutaj chcę się odnieść głównie do gry CS2. Dlaczego CS2? Dlatego, że w tą grę gram co noc po kilka godzin, mając już prawie ponad 5000 godzin. Bardzo dużo ludzi też ceni sobie każdy jeden FPS w CS2, bo no, macie monitory 360 Hz, 240, żeby mieć po prostu pełen zakres FPS-ów ponad te właśnie herce, no to każdy lubi zapas klatek na sekundę. I poza tym mówi się, że właśnie w CS-ie najbardziej widać tą różnicę tego procesora, więc chcę to właśnie tutaj też omówić, jak ja to widzę po przesiadce z Ryzena 5800 X3D. Ale najpierw przejdziemy sobie do benchmarków, jak to wygląda faktycznie. Czy ten procesor naprawdę nie robi roboty i jak to wygląda typowo w syntetykach, jakie są wyniki. Więc tutaj Wam powiem, wykonałam właśnie Cinebencha 2024 i Ryzen poprzednik 5800X3D dał wynik 91 punktów dla single core, czyli pojedynczego rdzenia, i 843 punkty dla multicore. Natomiast ten nowy procesor 9800X3D dał punktów 137, a w multicore aż tutaj 1373. I różnica jest ogromna faktycznie, bo wzrost dla pojedynczego rdzenia single core jest to aż 50%, a dla multicore wzrost 62% na korzyść nowego procesora. Więc faktycznie różnice między tymi procesorami są ogromne. W syntetykach jak najbardziej. W rozdzielczości Full HD jak najbardziej, zaraz o tym powiem, jakie są różnice. W 1440p zaraz zobaczycie, jakie są różnice, a w 4K nie ma różnic już żadnych. Jeszcze jeden syntetyk, żeby potwierdzić te różnice i oczywiście Ryzen poprzednik 5800X3D Single Core 2149 w Geekbenchu, Multicore 11664 punkty, natomiast 9800X3D 3398 punktów.
Około, ponieważ za każdym razem ten wynik był o kilka punktów niższy lub wyższy, natomiast multicore 17 aż tysięcy punktów, 248. I tutaj to oznacza, że wzrost wydajności mamy aż 58% dla pojedynczego rdzenia i prawie 48% dla multicore. Więc znowu mamy około 50% różnicy wydajności na korzyść nowego procesora. Uważam, że przesiadka na tego Ryzena 9800X3D w przypadku rozdzielczości 1440p, nawet 4K ma sens, jeśli macie jakieś stare platformy, na przykład 10-letni komputer, 8-letni, jakaś, nie wiem, 8, 9 czy nawet 10. generacja Inteli, jeszcze, chociaż to też nie jest aż taka różnica, ale no te takie starsze platformy, gdzie faktycznie odczujecie bardzo duży wzrost wydajności, mimo że właśnie jest to 1440p rozdzielczość. Ale nie ma sensu przechodzić na ten procesor, jeśli macie na przykład, nie wiem, 13, 14 generację Inteli, albo macie Ryzena poprzedniej generacji, nie wiem, jakiś Ryzen 7600, 7600X, 7700X, czy na przykład 7900X, czy 7800X3D, który jest też bardzo wydajny, też procesor z 3D V-cache'em. Nie ma sensu, nie ma sensu, ponieważ nie zauważycie tej różnicy nawet gołym okiem w grach. W syntetykach kilka procent zauważycie, ale w grach tego nie zauważycie i mowa tylko tutaj o rozdzielczości 1440p i 4K. Do Full HD zaraz przejdziemy, ponieważ tak jak mówię, różnice dopiero są i wtedy ten procesor naprawdę Full HD robi robotę. I teraz tak, na poprzednim procesorze Ryzen 5800X3D na rozdzielczości, którą zawsze gram w CS-a, czyli 1440p, zawsze miałam około do maksymalnie 480 fps i faktycznie to były takie wartości, które widziałam najwyższe. Natomiast w 9800X3D widzę mniej więcej takie same FPS-y. Spadki są do 240 czasami momentami w niektórych miejscach na mapie, kiedy dużo się dzieje. Natomiast czasami jest 300, czasami 450 fps-ów, 400, nawet 80 fps-ów też jest tak jak na poprzedniku maksymalnie. W niektórych momentach. Wiecie, że w CS jest tak, że wszystko zależy od miejsca na mapie. Jak jesteście na przykład w jakimś korytarzu, w apartamentach na Mirażu czy gdzieś, no to te FPS są wyższe, bo jest mniejsza, mniejsza przestrzeń, natomiast jak jesteście na otwartej przestrzeni, są smoki i tak dalej, rzucane flesze, granaty różne, no to tych FPS-ów zawsze jest mniej. Także to też nie jest w CS tak, że te FPS są zawsze stabilne. Zrobiłam takie bardzo dobre porównanie na właśnie tym procesorze nowym 9800X3D. Tutaj odpaliłam na rozdzielczości 1440p tą samą mapę na tym samym serwerze. No i zaraz to samo odpaliłam, ale zmniejszając rozdzielczość na Full HD. I zobaczcie, jaki jest wzrost wydajności między samymi rozdzielczościami, mając ten procesor. Grając na 1440p na tym nowym procesorze, tutaj w tym samym miejscu na mapie mam około 330 fps-ów, ale już zmieniając na rozdzielczość Full HD, w tym samym miejscu jest ponad 500 FPS-ów.
W Full HD najniższe FPS-y są w okolicach 320, a na 1440p tylko 240 fps. Więc tutaj nawet widzę tą różnicę w 1% low, czyli tym spadku FPS-ów do najniższych wartości. I zawsze te wyższe FPS-y są oczywiście na Full HD. Wykonałam jeszcze typowo benchmark FPS-ów, żeby zobaczyć te różnice dokładniej. I tutaj benchmark w CS2 pokazał mi, że średnie FPS-y na rozdzielczości Full HD to 478, a na rozdzielczości 1440p to 349 FPS-ów, czyli mamy tutaj ponad 100 FPS-ów korzyści dla tej niższej rozdzielczości, czyli Full HD. Zyskujemy 100 FPS-ów. Jak to ma się do procesora Ryzen 5800X3D, wykonując dokładnie ten sam benchmark w CS2 na tych dwóch rozdzielczościach? Full HD mamy 388 FPS-ów, a na procesorze 9800X3D przypominam, że było średnio 476 FPS-ów. I jak te wyniki mają się do porównania do poprzedniego procesora Ryzen 5800X3D? Teraz zobaczcie. Full HD miałam średnio na poprzednim procesorze 5800X3D średnio 388 FPS-ów, a na nowym procesorze 9800X3D średnio 476 FPS-ów. Czyli w rozdzielczości Full HD mamy wzrost o prawie 100 FPS-ów. Więc taka jest różnica między procesorami, jak gracie Full HD. Oczekujcie, że mając oczywiście tą samą kartę graficzną co ja, będziecie mieć tutaj wzrost o około 100 FPS-ów. Ale jeśli macie monitor tak jak ja, czyli 2560 na 1440, czyli większość graczy w ogóle ma tą rozdzielczość, to zobaczcie, jakie są tutaj różnice. 5800X3D średnio 339 FPS-ów, a Ryzen nowy 9800X3D średnio 349 FPS-ów. Jaki mamy wzrost na rozdzielczości 1440p między tymi procesorami? Tylko 10 FPS-ów. Żeby ukazać to w procentach, co uzyskujecie po przesiadce na ten procesor w CS2 na rozdzielczości 1440p, jaki będzie wzrost wydajności? O niecałe 3%. Bardzo mało. Ale w przypadku już Full HD mamy tutaj ogromny wzrost, ponieważ, tak jak mówiłam, będzie to 100 FPS-ów średnio, czyli jest to aż 22% wzrostu wydajności już między tymi procesorami. I przypominam, że właśnie CS2 jest uważany za taką grę, gdzie jeszcze można zobaczyć jakiś wzrost wydajności na 1440p, większy wzrost niż inne gry popularne na rynku. Więc jeśli w tej grze CS2 jest tak mały wzrost wydajności o niecałe 3% po przesiadce na 9800X3D, to wyobraźcie sobie, jaki wzrost jest w innych grach. Może być taki wzrost, że na przykład 1% albo że tych wzrostów nie ma w ogóle. Być może te wzrosty są nawet 3-5%, ale te oko wasze nawet tego nie wyłapie, ponieważ, tak jak mówię, w zależności od miejsca na mapie te FPS-y są różne, więc tak czy siak możecie nawet tego nie dostrzec, tych kilku, kilkunastu FPS-ów więcej. Czy ta przesiadka w przypadku rozdzielczości 1440p ma sens? Czy chcecie się przesiadać z Ryzena 5800X3D i wydawać ponad 4000, żeby mieć 3% więcej wydajności w CS2? Uważam, że nie. To jest za duża różnica ceny, żeby po prostu iść w takie coś. I mówię tutaj o tej rozdzielczości, a tym bardziej o 4K, gdzie tam w ogóle procesor już ma jeszcze mniejsze znaczenie niż 1440p. Jeśli gracie w Full HD, 4,5 tysiąca być może warto dodać, żeby mieć ten wzrost 22% w CS-ie, więc to już wasza indywidualna decyzja. Natomiast w przypadku, tak jak mówię tutaj, 1440p uważam, że jest to niewarta przesiadka. Ryzen 5800X3D, czyli te dwie generacje wstecz, jest nadal bardzo wydajnym procesorem na platformie M4. Nadal macie bardzo dużo FPS-ów. Możecie ewentualnie sobie ulepszyć kartę graficzną, no właśnie coś jeszcze mocniejszego i tam odczujecie większy wzrost wydajności niż przesiadając się i wydając tutaj na tego procka z całą platformą. Więc to takie podsumowanie. Full HD jak najbardziej tak, 1440p, tylko kilka FPS-ów więcej, natomiast 4K różnic już nie ma żadnych. To tyle w takim moim podsumowaniu. Być może niektórzy będą zaskoczeni, bo wiem, że bardzo dużo ludzi kupowało ten procesor, mając bardzo dobry procesor obecny, na przykład roczny, jakiś, nie wiem, i7 13700K czy jakiegoś Ryzena 7700X. Chcą przesiąść się na ten procek, a grają 1440p i te osoby nawet nie wiedzą, że praktycznie żadnych FPS-ów, żadnych wzrostów większych nie zauważą nawet. Ode mnie w tym filmie to wszystko, tak jak mówię, bardziej to było takie moje prywatne spostrzeżenia i benchmarki w CS2 niż porównania we wszystkich grach, ponieważ takie porównania we wszystkich grach już na pewno widzieliście na innych kanałach. Ja tutaj się skupiłam na CS2, który gram codziennie i tutaj właśnie chciałam dostrzec takie najdokładniejsze różnice między tymi procesorami, przesiadkami i różnymi rozdzielczościami, jak to wpływa na wzrost właśnie FPS-ów. Dziękuję Wam za obejrzenie. Widzimy się za kilka dni w kolejnym materiale. Trzymajcie się ciepło, no i do zobaczenia niedługo.